Czy zastanawiali się Państwo kiedyś, idąc powolnym krokiem alejkami cmentarza, co tak naprawdę czuje dusza, za którą przyszliśmy się pomodlić i jak długo ten zapach palonych zniczy, ten aromat topiącego się wosku i jesiennych liści pozostaje w jej pamięci? Często stajemy nad grobami naszych bliskich, nad płytami z zimnego marmuru, trzymając w drżących dłoniach mały ogień i w głębi serca zadajemy sobie pytanie, czy oni nas widzą, czy słyszą szept naszych warg i czy ten płomień, który zapalamy, ma dla nich jakiekolwiek znaczenie poza naszym ziemskim przyzwyczajeniem. To są pytania, które budzą się w nas szczególnie wtedy, gdy włosy stają się srebrne, a wieczory wydają się coraz dłuższe i cichsze, kiedy wspomnienia stają się wyraźniejsze niż to, co wydarzyło się dzisiaj rano. Patrzymy na te migoczące światełka w szklanych obudowach i myślimy o tych wszystkich latach, które minęły, o rozmowach, których nie dokończyliśmy, o dłoniach, których już nie możemy uścisnąć. Czy dusza, która odeszła do wieczności, nadal czuje ten ziemski zapach świec, czy może czuje coś zupełnie innego? Co my staramy się wyrazić poprzez ten skromny gest zapalenia znicza? Często czujemy się zagubieni w tej ciszy nekropolii, szukając jakiegoś znaku, jakiejś pewności, że nasza miłość i nasza pamięć docierają tam, gdzie wzrok nie sięga, za tę niewidzialną zasłonę, która oddziela nas od wieczności. Może czują Państwo ten specyficzny, słodko-gorzki zapach jesiennego powietrza, zmieszany z dymem i wilgocią ziemi, i zastanawiają się, czy dla nich tam po drugiej stronie ten zapach jest wciąż obecny jako symbol naszej wierności. To jest ta wielka tajemnica, którą nosimy w sobie, odwiedzając miejsca spoczynku naszych ojców, matek, mężów i żon, czując, że choć czas płynie nieubłaganie, to więź, która nas łączy, jest czymś więcej niż tylko wspomnieniem wyrytym w kamieniu. Chcielibyśmy wiedzieć, czy ta mała świeczka, którą stawiamy z takim trudem, schylając bolące plecy, jest dla nich jak latarnia w ciemności, czy może to tylko nasza ludzka potrzeba, by nie czuć się tak bardzo samotnym w obliczu nieuniknionego. Zadajemy sobie te pytania, bo w jesieni życia każde dlaczego brzmi mocniej, a każda modlitwa staje się bardziej osobistym listem wysyłanym w nieznane, z nadzieją, że adresat go odbierze i uśmiechnie się do nas z miłością. Ten niepokój, który czasem ściska nas za gardło, gdy odchodzimy od grobu, ta niepewność, czy zrobiliśmy wystarczająco dużo, czy nasze modlitwy nie są zbyt ciche, a nasze serca zbyt oziębłe, to ból, który zna wielu z nas. Boimy się, że śmierć to wielka ściana, przez którą nic nie przenika, że nasze gesty są tylko pustym rytuałem, który ma ukoić nasz własny smutek, a nie przynieść realną pomoc tym, którzy odeszli.
Myślimy sobie, co z tego, że kupię najpiękniejszą chryzantemę, co z tego, że zapalę dziesięć zniczy, jeśli moja dusza czuje się pusta, a niebo wydaje się milczeć? Ten duchowy problem jest głęboki, bo dotyka samej istoty naszej wiary w obcowanie świętych. Często wydaje nam się, że Bóg jest daleko, że jest sędzią, który zamknął już księgę życia naszych bliskich i teraz tylko czeka, aż my do nich dołączymy. To poczucie oddzielenia bywa przytłaczające, zwłaszcza gdy patrzymy na pusty fotel w pokoju albo gdy w niedzielne popołudnie nie ma do kogo się odezwać. Zastanawiamy się, czy te dusze w czyśćcu, o których tak często słyszymy w kościele, nie czują się zapomniane, czy nie cierpią bardziej z powodu naszej nieporadności w modlitwie, niż z powodu własnych win. Czy ten zapach świec, który dla nas jest symbolem pamięci, nie jest dla nich tylko bolesnym przypomnieniem o tym, co utracili na ziemi? Boimy się, że nie potrafimy im pomóc, że nasze zdrowaś Maryjo odmawiane na palcach jest zbyt słabe, by otworzyć im bramy raju. To jest ten ciężar, który nosimy, ta duchowa rozterka, która sprawia, że cmentarz staje się miejscem nie tylko zadumy, ale i ukrytego lęku o los tych, których kochaliśmy najbardziej na świecie. Chcielibyśmy mieć klucz do tej tajemnicy. Chcielibyśmy usłyszeć zapewnienie, że każda łza i każde westchnienie mają moc rozrywania ciemności, ale zamiast tego często spotykamy tylko milczenie i echo własnych kroków na żwirowej ścieżce. Wyobraźmy sobie teraz panią Marię, kobietę o dobrych, spracowanych dłoniach, która co tydzień, niezależnie od pogody, idzie na grób swojego męża, z którym przeżyła ponad pięćdziesiąt lat. Widzimy ją, jak powoli idzie z małą siatką, w której niesie wkład do znicza i ściereczkę. Każdy jej ruch jest pełen szacunku, niemal litanii. Przeciera tablicę z kurzu, jakby głaskała policzek ukochanej osoby. Jej kolana bolą, gdy klęka na małym chodniczku, ale nie zwraca na to uwagi. Zapala zapałkę, jej dłonie lekko drżą, chroniąc mały płomyk przed wiatrem. Ten zapach siarki z zapałki, a potem ciepły, gęsty zapach wosku wypełnia jej nozdrza i na chwilę przenosi ją wstecz, do dni, kiedy razem siedzieli przy stole w blasku świecy podczas Wigilii. Pani Maria szepcze: Janku, czy ty mnie czujesz? Czy ty wiesz, że tu jestem? Wokół niej setki innych światełek, ale ona widzi tylko to jedno. Dla niej ten zapach świec to rozmowa bez słów. Jednak w sercu Marii tli się też ten smutek. Boi się, że gdy ona odejdzie, nikt już nie zapali tu ognia, że ten zapach zniknie, a Janek zostanie w ciemności. Patrzy na zaniedbane groby obok i serce jej pęka na myśl o samotności dusz. Czy te dusze, o których nikt nie pamięta, czują zapach świec z sąsiednich grobów? Czy ten dym, który unosi się nad cmentarzem jak wieczorna mgła, niesie im jakąkolwiek pociechę?
Maria w swojej prostocie próbuje zrozumieć wieczność poprzez te drobne, codzienne czynności. Dla niej to nie jest tylko wosk i knot. To jest jej miłość, która próbuje spalić się na ołtarzu pamięci. Ale czy to wystarczy? Czy Bóg patrzy na te jej wysiłki i czy przekazuje tę iskierkę miłości Janowi tam, gdzie nie ma już czasu ani bólu? Ta scena, tak bliska wielu z nas, pokazuje, jak bardzo potrzebujemy mostu między naszym widzialnym światem a tą niewidzialną krainą, do której wszyscy zmierzamy. Właśnie tutaj, w to nasze ludzkie zatroskanie i te proste gesty, wkracza postać niezwykła, a jednocześnie tak nam bliska w swojej skromności, święta siostra Faustyna Kowalska. Nie była ona wielką uczoną ani potężną władczynią. Była prostą zakonnicą, która w zaciszu klasztornej kuchni, przy obieraniu ziemniaków czy praniu bielizny, rozmawiała z samym Bogiem. Faustyna, którą możemy sobie wyobrazić jako kogoś podobnego do naszej sąsiadki czy siostry, miała serce tak szeroko otwarte, że widziała to, co dla nas zakryte. Jezus wybrał ją, by przypomnieć światu o swojej największej tajemnicy, o miłosierdziu, które jest silniejsze niż śmierć i większe niż jakikolwiek grzech. Faustyna często w swoich zapiskach wspominała o duszach czyśćcowych. Ona nie tylko o nich myślała, ona je widziała, słyszała ich prośby i czuła ich ogromne pragnienie Boga. Jej życie było wypełnione modlitwą za tych, którzy odeszli, a jej dzienniczek jest jak mapa, która prowadzi nas przez mroczne doliny lęku do światła Bożej miłości. Siostra Faustyna uczy nas, że to nie wielkość naszych zniczy, ani uroda kwiatów porusza niebo, ale ta cicha, pokorna miłość, która kryje się w każdym Jezu, ufam Tobie. Ona zrozumiała, że dusza nie potrzebuje zapachu ziemskiego wosku, ale potrzebuje aromatu naszej modlitwy, która wznosi się do tronu Bożego jak najpiękniejsze kadzidło. Faustyna pokazuje nam, że każdy z nas, niezależnie od wieku czy sił, może stać się apostołem miłosierdzia dla swoich bliskich zmarłych. Jej życie było proste, pełne cierpienia, ale i niezwykłej radości z bliskości z Jezusem, który mówił do niej słowami pełnymi czułości, takimi jakie ojciec mówi do ukochanego dziecka. Dzięki niej wiemy, że nie jesteśmy sami w naszej żałobie i że nasze starania o zbawienie bliskich są wspierane przez samego Boga, który pragnie przytulić każdą duszę do swojego serca. Wyobraźmy sobie teraz tę chwilę, gdy Faustyna klęczy w ciemnej kaplicy, a przed jej oczami staje Jezus. Nie jest to surowy sędzia, ale król miłosierdzia, z którego serca wychodzą dwa promienie, jeden blady jak woda, która usprawiedliwia duszę, i drugi czerwony jak krew, która jest życiem dusz. Jezus patrzy na Faustynę, a w jego oczach jest cały ból świata i cała nadzieja nieba.
Zaczyna do niej mówić głosem, który brzmi jak najpiękniejsza muzyka, kojąca wszelki lęk. Moja córko, mówi Jezus, patrz na te dusze, które tak bardzo kocham, a które wciąż oczekują na wejście do mojej chwały. Czy myślisz, że ja zapominam o ich cierpieniu? Czy myślisz, że te świece, które ludzie zapalają na ziemi, są mi obojętne? Każdy płomień zapalony z miłością jest dla mnie jak prośba, której nie potrafię odrzucić. Ale wiedz, że to, co dusza czuje najbardziej, to nie zapach spalanych knotów, lecz żar serca, który ten ogień symbolizuje. Gdy modlisz się za zmarłych, twoja modlitwa staje się dla nich jak chłodny powiew w upalny dzień, jak kropla wody na wyschnięte usta. Ja jestem tym ogniem, który oczyszcza, ale jestem też tym światłem, które prowadzi ich do domu. Nie bój się o nich, bo każda dusza jest zapisana w moich ranach. Kiedy zapalasz znicz, mów mi o swoim zaufaniu, bo to zaufanie jest kluczem, który otwiera drzwi czyśćca. Dusza czuje zapach twojej wiary, czuje woń twojej nadziei. To jest ta prawdziwa świeca, która nigdy nie gaśnie, nawet gdy na ziemi skończy się już wosk i zniknie dym. Te słowa Jezusa przekazane nam przez Faustynę są jak balsam na nasze rany. On wyjaśnia nam, że nasza więź ze zmarłymi jest żywa i pulsująca Jego własnym życiem. To nie jest jednostronna rozmowa, to jest dialog miłości, w którym Bóg jest pośrednikiem. Jezus zachęca nas, byśmy nie ograniczali się tylko do zewnętrznych znaków, ale byśmy wchodzili głębiej w głąb Jego miłosiernego serca, gdzie spotykamy się z tymi, za którymi tak bardzo tęsknimy. Pierwsza część tej wielkiej rewelacji, którą Jezus ukazuje przez Faustynę, dotyczy tego, jak dusza postrzega nasze ziemskie starania. Dusza w czyśćcu nie widzi już świata tak, jak my go widzimy swoimi oczami. Dla niej materialne rzeczy straciły swoje znaczenie, ale nabrały nowego sensu duchowego. Kiedy Pani Maria stawia znicz na grobie, dusza Jana nie patrzy na kolor szkła czy wielkość płomienia. On czuje intencję, z jaką to zostało zrobione. Jeśli znicz jest zapalony z pośpiechem, z obowiązku, bez myśli o Bogu, jest dla duszy jak zimny kamień. Ale jeśli towarzyszy mu choćby krótkie, szczere westchnienie „Dobry Jezu, a naszemu Jankowi daj wieczny odpoczynek”, to ten gest staje się dla duszy promiennym światłem. Jezus wyjaśnia, że dusze w czyśćcu cierpią przede wszystkim z powodu tęsknoty za Bogiem, a nasza modlitwa tę tęsknotę łagodzi. Ten zapach świec, o który pytamy, to w rzeczywistości woń naszej miłości i ofiary. Każde wyrzeczenie, każda cierpliwie znoszona choroba, każde Bóg zapłać, powiedziane sąsiadowi, ofiarowane w intencji zmarłych, ma dla nich większą wartość niż najdroższe pomniki. To jest ta pierwsza fundamentalna prawda. Dusza czuje naszą obecność poprzez naszą jedność z Bogiem.
Kiedy my zbliżamy się do ołtarza, by przyjąć komunię świętą za zmarłą osobę, ona czuje to jako najpotężniejszy powiew wolności. To jest ten moment, kiedy niebo i ziemia się stykają, a zapach wieczności staje się realniejszy niż dym na cmentarzu. Jezus uczy nas, że nie jesteśmy bezsilni wobec śmierci, że mamy w rękach narzędzie tak potężne, że może ono skrócić czas oczekiwania dusz na pełne zjednoczenie z Ojcem. To jest niesamowita nowina dla nas wszystkich, którzy czujemy ciężar lat. Nasza starość, nasze codzienne trudy mogą stać się najpiękniejszym prezentem dla tych, którzy odeszli przed nami. Druga część tego objawienia prowadzi nas jeszcze głębiej. Jezus pokazuje Faustynie, że miłosierdzie Boże jest jak wielki ocean, a my jesteśmy jak małe naczynia, którymi możemy czerpać z tego oceanu i wylewać go na dusze spragnione. Pomyślmy o tych wszystkich małych rzeczach, które robimy w ciągu dnia. Może to jest uśmiech do kogoś, kto nas zdenerwował w kolejce w aptece. Może to jest cierpliwe wysłuchanie powtarzającej się historii koleżanki. Może to jest spokojne zniesienie deszczowej pogody, która sprawia, że bolą nas kości. Jezus mówi: ofiaruj mi to za duszę w czyśćcu. Każdy taki akt jest jak zapalenie kolejnej świecy, której zapach dociera prosto do serca Boga i przynosi ulgę cierpiącym. Dusza w czyśćcu czuje te nasze małe ofiary jako słodki aromat kwiatów w środku zimy. Jezus daje nam liczne przykłady tego, jak miłosierdzie działa w drobnych gestach. Opowiada o tym, że nawet szklanka wody podana spragnionemu w Jego imię nie zostanie bez nagrody, a ofiarowana za zmarłych staje się dla nich zdrojem wody żywej. To jest ta głęboka mądrość dla osób starszych. Wasze życie, choć może wydawać się wam teraz ograniczone i mniej aktywne, jest w rzeczywistości skarbnicą, z której możecie hojnie obdarowywać innych. Nie potrzebujecie wielkich pieniędzy ani dalekich podróży, by pomagać duszom. Wystarczy wasza codzienna wierność, wasz różaniec odmawiany w nocy, gdy sen nie przychodzi, wasza zgoda na to, co niesie dzień. Te duchowe znicze płoną znacznie jaśniej i dłużej niż te, które kupujemy w sklepie. One nie gasną na wietrze i nie wypalają się po kilku godzinach. One trwają w pamięci Boga na wieki. Dusza, czując zapach takiej modlitwy, wie, że nie jest zapomniana, że miłość, która łączyła ją z wami na ziemi, teraz dojrzewa w blasku Bożego miłosierdzia. To daje nam ogromne poczucie sensu i celu w każdym dniu naszego życia. Trzecia część tej tajemnicy jest najbardziej wzruszająca i mocna emocjonalnie. Jezus objawia Faustynie, że największą pociechą dla dusz jest widok ich bliskich, którzy sami dążą do świętości i ufają Bogu. Kiedy dusza widzi, że jej śmierć stała się dla nas impulsem do głębszej wiary, do poprawy życia, do częstszej spowiedzi, to jest dla niej największa radość. To jest ten zapach, który wypełnia całe ich istnienie, zapach nawrócenia i świętości.
Jezus mówi do Faustyny o tym, jak bardzo pragnie, byśmy my sami byli pełni Jego światła. Wyobraźmy sobie, że nasza dusza jest jak lampion. Kiedy żyjemy w stanie łaski uświęcającej, ten lampion świeci mocnym, ciepłym światłem, które oświetla drogę nie tylko nam, ale i tym, którzy są po drugiej stronie. Dusza w czyśćcu widzi to światło i ono daje jej siłę do znoszenia procesu oczyszczenia. To jest ten moment decyzji dla każdego z nas. Czy pozwolimy, by nasz smutek nas zamknął w sobie, czy raczej przekujemy go w siłę, która pomoże innym. Jezus płacze nad duszami, które nikt nie wspiera, które są jak opuszczone domy w ciemnym lesie. Ale Jego serce raduje się, gdy widzi nas, starszych, zmęczonych życiem, ale wciąż pełnych nadziei, jak z wiarą mówimy, to bądź wola Twoja. To bądź wola Twoja jest najpiękniejszą pieśnią, jaką dusza może usłyszeć z ziemi. To jest potężniejsze niż tysiące najdroższych wieńców. Jezus zachęca nas, byśmy nie bali się rozmawiać ze zmarłymi przez Niego, byśmy prosili ich o wstawiennictwo, bo oni, choć sami potrzebują pomocy, mogą wypraszać nam wiele łask. Ta wymiana miłości jest tym, co buduje Królestwo Boże już tutaj, na ziemi i co sprawia, że śmierć przestaje być strasznym końcem, a staje się progiem, za którym czeka dom Ojca. Obrazy duchowe, które zostawiła nam siostra Faustyna, są pełne światła i koloru. Widzimy te dwa promienie wypływające z serca Jezusa. One są jak rzeki, które niosą ukojenie. Kiedy następnym razem będą Państwo na cmentarzu, proszę spróbować zamknąć na chwilę oczy i wyobrazić sobie, że te promienie padają na groby waszych bliskich. To nie jest tylko wyobraźnia, to jest rzeczywistość wiary. Czerwony promień to miłość, która ogrzewa zimny marmur i serca dusz, a blady promień to przebaczenie, które zmywa wszelki osad grzechu. Znaczenie praktyczne tych wizji dla nas jest ogromne. Uczy nas to, byśmy nie skupiali się na tym, co zewnętrzne. Oczywiście dbanie o groby jest wyrazem szacunku i jest dobre, ale niech to będzie tylko początek. Prawdziwe spotkanie odbywa się w sercu. Możemy rozmawiać z naszymi zmarłymi w każdej chwili, przy parzeniu herbaty, podczas spaceru w parku, przed snem. Nie musimy czekać do wszystkich świętych. Jezus jest zawsze z nami i On chętnie przekaże wiadomość do wieczności. Pomyślmy o tym jako o niewidzialnej nici, która nigdy się nie rwie. Zapach świec, który czujemy, a niech przypomina nam o ogniu Bożej miłości, który pali się w nas od Chrztu Świętego. To jest ten ogień, który mamy podsycać przez całe życie.
Dla osób w jesieni życia ta perspektywa jest szczególnie pocieszająca. Każdy dzień, nawet ten najtrudniejszy, jest szansą na to, by posłać komuś w wieczności odrobinę światła. To sprawia, że nasza starość staje się niezwykle płodna i ważna. Nie jesteśmy odstawieni na boczny tor. Jesteśmy na pierwszej linii frontu walki o duszę. Nasza modlitwa ma teraz być może większą moc niż kiedykolwiek wcześniej, bo wypływa z serca, które wiele przeszło i wiele zrozumiało. Zbliżamy się do momentu, w którym każdy z nas musi podjąć w swoim sercu decyzję. Czy chcemy żyć tylko wspomnieniami, które bolą, czy chcemy żyć nadzieją, która leczy? Jezus przez usta świętej Faustyny zaprasza nas, byśmy zaufali Mu bez reszty. Nie bój się, mała trzódko, mówi On do nas, bo spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. To królestwo jest tuż obok, za cienką zasłoną naszych zmysłów. Kiedy patrzymy na zachodzące słońce, nie myślmy o końcu, ale o obietnicy nowego poranka. Zapach świec na grobie, ten, który tak dobrze znamy, niech od dziś będzie dla nas przypomnieniem o zapachu raju, który czeka na nas wszystkich. Tam nie będzie już łez, nie będzie bólu stawów, nie będzie samotności. Tam spotkamy Jana, Marię, wszystkich naszych bliskich i zobaczymy, że każda nasza modlitwa była tam widoczna jako piękny kwiat. Jezus obiecuje nam, że nikt, kto ufa Jego miłosierdziu, nie zginie. To jest ta największa pociecha, jaką możemy otrzymać. Niech ta myśl towarzyszy Państwu w każdy wieczór. Kiedy kładą się Państwo spać, powierzcie Bogu siebie i wszystkich tych, którzy już odeszli. Poczujcie to głębokie uspokojenie, które płynie z wiary, że jesteśmy w rękach najlepszego Ojca. Śmierć nie ma ostatniego słowa. Ostatnie słowo należy do miłości. I ta miłość czeka na nas z otwartymi ramionami, pachnąca wieczną wiosną, której żaden ziemski wiatr nie zdoła zmącić. Bądźcie pewni, że wasi bliscy są bliżej was, niż wam się wydaje. Oni nie potrzebują zapachu wosku, oni potrzebują waszego pokoju, waszej ufności i waszego uśmiechu skierowanego w stronę nieba. To jest ten najpiękniejszy prezent, jaki możecie im dać. Niech Boże miłosierdzie, o którym tak pięknie pisała Faustyna, otuli was jak ciepły płaszcz w chłodny dzień i niech przyniesie waszym sercom ukojenie, którego tak bardzo szukacie. Pamiętajcie, że w oczach Boga jesteście drogocennymi skarbami, a wasza wierność w modlitwie za zmarłych jest najpiękniejszą koroną waszego życia. Niech ta nadzieja nigdy w was nie gaśnie, niech będzie jak ten znicz, który płonie najdłużej, dając światło i ciepło wszystkim wokół. I tak, z tą nadzieją w sercu, idźmy dalej przez nasze dni, wiedząc, że każdy krok przybliża nas do wielkiego spotkania, gdzie wszystkie pytania znajdą odpowiedź, a każda miłość zostanie dopełniona w Bogu, który jest samą miłością i miłosierdziem na wieki wieków. Amen.
Proszę teraz, moi drodzy, wziąć głęboki oddech i poczuć ten spokój, który płynie z tych słów. Niech te obrazy Faustyny w kaplicy, Jezusa z promieniami i Pani Marii przy grobie zostaną w waszych sercach jako źródło siły. Kiedy poczujecie się smutni, przypomnijcie sobie, że niebo jest pełne przyjaciół, którzy na was czekają i którzy cieszą się z każdego waszego dobrego czynu. Wasze życie ma ogromne znaczenie, a każda chwila jest cenna. Niech Pan was błogosławi, niech rozjaśni nad wami swoje oblicze i niech da wam swój święty pokój, teraz i w każdej godzinie waszego życia. Odpoczywajcie w tej pewności, że jesteście kochani miłością, która nie zna granic i która silniejsza jest niż sama śmierć. To jest ta radosna nowina, którą przynosi nam dzisiaj święta Faustyna, apostołka ufności. Niech zapach waszej modlitwy wypełni wasze domy i serca, niosąc ulgę tym, którzy już odpoczywają w Panu i dając wam nową energię do przeżywania każdego kolejnego dnia w blasku Bożej obecności. Bądźcie błogosławieni i pełni nadziei, bo Pan jest blisko, bliżej niż myślimy, w każdym uderzeniu naszego serca i w każdym oddechu, który nas prowadzi ku wieczności. Jezus, ufam Tobie. Jezus, ufam Tobie. Jezus, ufam Tobie. Te trzy słowa niech będą waszą tarczą i waszą najpiękniejszą pieśnią, która otworzy wam bramy raju, gdy przyjdzie na to czas. A teraz niech ta cisza, która nastaje, nie będzie ciszą pustki, ale ciszą pełną Bożej obecności, która mówi do waszego serca: wszystko jest dobrze, jesteś w moich rękach. I z tym poczuciem bezpieczeństwa, z tą wielką miłością w duszy, możecie spokojnie iść dalej, niosąc światło miłosierdzia każdemu, kogo spotkacie na swojej drodze. Niech to będzie wasza misja, wasza radość i wasze wieczne przeznaczenie. Amen. Niech zapach tych duchowych świec towarzyszy wam zawsze, przypominając, że miłość nigdy nie ustaje i że w sercu Boga wszyscy jesteśmy jednym wielkim, kochanym dzieckiem, otoczonym opieką, której nic nie zdoła przełamać. Idźcie w pokoju Chrystusa, pełni Jego łaski i Jego niekończącego się miłosierdzia, które jest większe niż wszystko, co możemy sobie wyobrazić. Niech każda chwila waszej codzienności będzie przesiąknięta tą świadomością, że niebo patrzy na was z czułością i uśmiechem, czekając, by w odpowiednim czasie przyjąć was do swojej wiecznej radości. To jest ta prawda, która wyzwala i która daje nam skrzydeł, nawet gdy nogi stają się ciężkie od trudów drogi. Pamiętajcie o tym zawsze, moi kochani, i niech to przesłanie świętej Faustyny będzie dla was jasną latarnią w każdą, nawet najciemniejszą noc. Bogu niech będą dzięki za ten dar miłosierdzia, który nas wszystkich jednoczy i prowadzi do źródła wszelkiego życia. Czy chciałbyś, abym przygotował teraz krótką, kojącą modlitwę opartą na tych refleksjach, którą mógłbyś odmawiać wieczorem?